Paweł Grzesiowski, główny inspektor sanitarny, chce namierzyć wszystkie nieszczepione dzieci, dlatego rozpoczęła się właśnie wielka kontrola kart szczepień w placówkach podstawowej opieki zdrowotnej. Stan prawny jest jednak taki, że rodzice nie mają obowiązku zapisywać swoich dzieci do tych placówek. Od pierwszego stycznia mają wejść też elektroniczne karty szczepień. System zyska potężne narzędzie, żeby przymuszać do szczepień i to już nie tylko dzieci, ale również osoby dorosłe. Po ich stronie jest Big Pharma, która ma przeogromne środki, żeby korumpować polityków, kupować sobie rządy, dziennikarzy czy medyków. Po naszej stronie są rodzice, którzy chcą bezpieczeństwa i zdrowia swoich dzieci. Po naszej stronie są też szlachetni lekarze i naukowcy oraz ludzie Roberta F. Kennedy'ego juniora, którzy będą obecni już w ten piątek o godzinie czternastej podczas posiedzenia Parlamentarnego Zespołu do Spraw Ochrony Życia i Zdrowia Polaków. Oglądaj to posiedzenie, również bądź z nami piątego kwietnia o dwunastej w Warszawie na Placu Zamkowym, gdzie odbędzie się Marsz o Wolność. Nie chcemy elektronicznych kart szczepień, nie chcemy przymusu szczepień. Żądamy też dymisji Pawła Grzesiowskiego. Do zobaczenia.